Dzień dobry, miło mi powitać Państwa w kolejnym wydaniu Wieści z Zaborów. Dziś witam się z Państwem z innego miejsca niż zwykle, nie z chaty kaszubskiej, a z centrum Brus, z naszego parku. Pogoda dość słoneczna, więc przyjemnie się dla Państwa nagrywa, a w dzisiejszym programie między innymi o Dniu Dziecka w Brusach, o naszych gminnych obchodach Dnia Dziecka. Podsumujemy sobie ten dzień, ale powiemy także i zaprosimy naszych seniorów na retro piknik. Seniorzy oczywiście są tam zaproszeni ze swoimi wnuczętami. Powiemy także o zbliżającym się dniu otwartym punktu selektywnej zbiórki odpadów w Brusach, ale również wspomnimy nieco o sporcie w gminie Brusy i nieco o zdrowiu. Także zapraszam bardzo serdecznie. Kolorowy Dzień Dziecka w Brusach. 4 czerwca na ulicach Brus można było zobaczyć barwne postacie z książek. Wszystko to za sprawą akcji Brus Crossing zorganizowanej podczas gminnych obchodów Dnia Dziecka. Przygotowanych atrakcji tego dnia było oczywiście jeszcze więcej. Brus Crossing to wyjątkowa inicjatywa towarzysząca co roku świętowaniu Dnia Dziecka w Brusach. Akcja promuje czytelnictwo i angażuje do wspólnej zabawy całe rodziny i placówki szkolne. Biorą w niej udział zarówno przedszkolaki, jak i uczniowie szkół podstawowych. Każda grupa prezentuje inną literacką historię. Wkład pracy i zaangażowanie ocenia powołana komisja, która przyznaje uczestnikom akcji nagrody w postaci bonów pieniężnych. Ale oczywiście korowód bohaterów z książek był wstępem do dalszych atrakcji Dnia Dziecka. Na głównej scenie można było zobaczyć występy uczestników zajęć w Centrum Kultury i Biblioteki im. Jana Karnowskiego w Brusach. Zaprezentowały się najmłodsze grupy i pary tańca narodowego zespołu pieśni i tańca Krebane pod kierunkiem Katarzyny Kamrowskiej oraz tancerze jazz i hip-hop prowadzeni przez Dominikę Kołodziej. Nie zabrakło także oczywiście aktywizujących przedstawień teatralnych, Barwne ptaki i ważne numery, ale prócz występów tanecznych i muzycznych oraz wspomnianych spektakli odbyło się również wręczenie nagród w gminnych konkursach profilaktycznych Wyloguj się, Bądź aktywny bez telefonu oraz z profilaktyką w terenie Wędrujące kamienie. Oba te konkursy zostały zrealizowane z placówką wsparcia dziennego w Brusach. Dopełnieniem obchodów Dnia Dziecka w Brusach oczywiście były bezpłatne, dmuchane atrakcje.
Gmina Brusy dla seniorów, Retro Piknik. Zapraszamy seniorów wraz z wnukami do udziału w Retro Pikniku. Wydarzenie odbędzie się 18 czerwca w sobotę od godziny 11 do 14 przy kompleksie szkół w Brusach. Organizatorzy proszą o zabranie z sobą pamiątek, jak na prawdziwy piknik przystało oczywiście koca oraz dobrych humorów. Chętnych zachęcają do założenia retrostrojów, bowiem podczas imprezy zostaną wyłonieni królowa i król retro. O tych atrakcjach i wielu innych ciekawych szczegółach retropikniku opowiedziała nam pani Angelika Życzkowska, dyrektor Wydziału Komunikacji Społecznej.
Chciałabym serdecznie zaprosić wraz z współorganizatorami, z placówką Wsparcia Dziennego w Brusach oraz Domem Dziennego Pobytu wszystkich seniorów wraz z wnukami na piknik retro, który odbędzie się już wkrótce, 18 czerwca o godzinie 11 przy placu, przy szkole numer 2 w Brusach. To będzie taki wyjątkowy dzień dla seniorów. Już chciałabym zachęcić do wzięcia udziału w takim konkursie na przebranie króla i królowej retro. Będzie wiele atrakcji, między innymi pokaz samochodów zabytkowych. Także serdecznie wszystkich zapraszam do wzięcia udziału.
Dzień otwarty PSZOK w Brusach. 21 czerwca w godzinach od 9 do 13 mieszkańcy gminy Brusy i goście będą mieli okazję dokładnie poznać działalność punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Zapraszamy na Dzień Otwarty PSZOK-u. Zaplanowanych jest wiele ekoatrakcji. Za przywiezienie elektrośmieci będzie można otrzymać drzewko do swojego ogrodu. Nie zabraknie ekostoisk tematycznych. Zaprezentują się i będą angażować uczestników wydarzenia w różne ciekawe działania. Zakład Zagospodarowania Odpadów w Nowym Dworze, Nadleśnictwo Przymuszewo oraz Zaborski Park Krajobrazowy.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Więc 21 czerwca organizujemy Dzień Otwarty PSZOK-u, czyli Punktu Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych w Brusach. Ten obiekt wybudowaliśmy, budowę zakończyliśmy w ubiegłym roku. Funkcjonować rozpoczął we wrześniu, natomiast ze względu na pandemię nie mogliśmy go tak uroczyście otworzyć. W związku z powyższym 21 czerwca organizujemy Dzień Otwarty, a zarazem uroczyście otworzymy i oddamy uroczyście do użytkowania właśnie nasz nowy PSZOK.
Jakie atrakcje są przewidziane?
W tym dniu będzie kilka stoisk, kilka ciekawych atrakcji. Między innymi Zakładamy, iż odwiedzi nas sporo młodzieży ze szkół. Jesteśmy przygotowani, aby ich tutaj na terenie PSZOK oprowadzić, opowiedzieć o tym, co się dzieje na PSZOK-u, co się dzieje z odpadami, a zarazem będą się tutaj pewne instytucje wystawiać. Będziemy mieli stoisko Nadleśnictwa Przymuszewo, które zrobiło nam niespodziankę i w zamian za dostarczone do PSZOK-u elektroodpady będzie można otrzymać od nich sadzonki drzewek. Również swoje stoisko zapowiedział Zakład Zagospodarowania Odpadów. Będzie można zobaczyć, co się dzieje z odpadami, jak funkcjonuje ZZO. Także będzie punkt informacyjny dotyczący programu Czyste Powietrze, który gmina Brusy tutaj wystawi.
Podczas Dnia Otwartego w PSZOK-u zostanie rozstrzygnięty także konkurs Ekobrusek. Zgłoszenia, przypominam, są przyjmowane w tym konkursie do 15 czerwca. A na czym polega zabawa? Posłuchajmy.
Tak, zgadza się. Zadanie konkursowe polega na przedstawieniu wizerunku Bruska, który będzie przedstawiony na formacie A3. I tutaj prace jakby mają tak pokazywać nam, jak odpowiednio segregować odpady. Te prace mogą być przestrzenne, mogą być też płaskie, także tutaj format, dowolność jest tak naprawdę, liczymy na kreatywność dzieci. Konkurs jest skierowany dla przedszkola, dla dzieci uczęszczających do przedszkola, do oddziałów zerowych, a także dla uczniów szkół od 1 do 8. Zgłoszenia można kierować tutaj właśnie w Urzędzie Miejskim w Brusach do 15 czerwca. Wszystkie dzieci zachęcamy do wzięcia udziału.
Wszystkich Państwa zapraszamy na otwarcie PSZOK-u w Brusach na dzień otwarty 21 czerwca. Seniorów z wnukami zapraszamy 18 czerwca na Retro Piknik i również wszystkich Państwa zapraszamy do zwiedzania skansenu Józefa Chełmowskiego w Brusach Jaglijach, w którym trwa bardzo ciekawa akcja. Bezpłatne zwiedzanie skansenu Józefa Chełmowskiego zwieńczone odebraniem plakatu poświadczającego odbycie wizyty to jeden z elementów realizowanego tam projektu Wzmacnianie. Zadanie prowadzi Fundacja imienia Józefa i Jadwigi Chełmowskich, a w jego ramach zakonserwowana będzie też jedna ze znajdujących się w skansenie figur autorstwa Józefa Chełmowskiego oczywiście. Fundacja imienia Józefa i Jadwigi Chełmowskich powstała po to, by promować i zabezpieczać twórczość Józefa Chełmowskiego, uznawanego za jednego z najwybitniejszych kaszubskich twórców ludowych. Fundacja od początku swojej działalności dba o spuściznę po artyście Józefie Chełmowskim i jego żonie Jadwidze. O szczegółach prowadzonych działań powiedziała nam pani Magdalena Wirkus, prezes Fundacji imienia Józefa i Jadwigi Chełmowskich. Posłuchajmy.
Tak, już akcję Wzmacnianie realizowaliśmy W roku 2020. Wtedy zapraszaliśmy mieszkańców powiatu chojnickiego do tego, żeby tutaj właśnie do skansenu chcieli zawitać i poznać to miejsce. Niestety wtedy COVID pokrzyżował te wszystkie zaproszenia i musieliśmy tylko tą promocję internetową wówczas realizować. No a w tym roku możemy już faktycznie fizycznie zapraszać Państwa tutaj do miejsca, w którym żył, tworzył Józef Chełmowski, abyście tak naprawdę mogli poznać to miejsce od takiej kuchni artysty. Więc pokazujemy pracownię malarską, rzeźbiarską, opowiadamy, jak to się w zasadzie wszystko poukładało w jego życiu, że ta twórcza droga się pojawiła. No i dajemy szansę właśnie nasycenia się tą sztuką, która tutaj po prostu dookoła wszędzie jest poukrywana. Także typowo do mieszkańców powiatu chojnickiego kierujemy tą akcję, żebyście po prostu wiedzieli, co się tutaj znajduje i traktowali to jako swoje miejsce właśnie również, takie lokalnie swoje, wartościowe kulturalnie miejsce.
Poza projektem Wzmacnianie, jakie inne projekty dbające właśnie o spuściznę Józefa Chełmowskiego są realizowane przez fundację?
No tak, bo tutaj już któryś rok tej działalności nam leci, można powiedzieć. No i kolejne projekty dochodzą do tych, które się wpisały już w ten nasz plan. Wszystko wkoło tego zabezpieczania i promowania tej twórczości Józefa Chełmowskiego się dzieje. Coś, co jest skierowane do osób takich jak Józef Chełmowski, można powiedzieć, takich, w których duszy jakaś tam artystyczna iskierka siedzi. Warsztaty konserwatorskie to będzie się działo na początku lipca. No i kolejna rzeźba zostanie odbudowana, wypełniona w miejscach, w których właśnie powstały ubytki i powróci na miejsce swoje w ogrodzie, już taka zabezpieczona na podejście. Taki stały cykl tutaj ma być, żeby co roku faktycznie to zadanie już dwukrotnie teraz dofinansowane z województwa pomorskiego mogło być realizowane, ale też co roku, żeby to w większej takiej odsłonie mogło następować. No i z gminy Brusy dofinansowany projekt to coś dla mieszkańców właśnie naszych tutaj gminnych. No i będzie piknik. Terminu jeszcze tutaj nie jestem w stanie dokładnie podać, ale na pewno będą ogłoszenia i ta wieść pójdzie w świat. Także będziemy Świętować moment, kiedy jedna z maszyn Józefa Chełmowskiego, mam nadzieję, w ruchu znowu zostanie wprowadzona, odnowiona i właśnie działająca, sprawna już. No a my będziemy się tutaj z dziećmi uczyć robienia latawców od naszego zaprzyjaźnionego pana, który też był przyjacielem Józefa Chełmowskiego, prywatnie robi latawce, więc zaprojektował specjalnie na to wydarzenie taki nawiązujący do Józefa twórczości latawiec. Ograniczone w liczbie miejsc, ale kto pierwszy, ten lepszy, więc tutaj radzę to tam śledzić, ten nasz profil facebookowy, tam te nowości będą się pojawiać. No i po prostu zabawa. Także taki dzień, mam nadzieję, będzie słonecznie i będziemy mogli tutaj to miejsce odkrywać również podczas tego pikniku.
Renowacja zabytkowego kościoła w Leśnie. Zakończył się kolejny etap renowacji wnętrza XVII-wiecznego kościoła w Leśnie. Po odnowieniu posadzki i sufitów prezbiterium, teraz odrestaurowano sufit w centralnej części świątyni.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich telewizów, odbiorców telewizji kablowej Brusy. Myślę, że nie muszę wszystkim tłumaczyć, gdzie jesteśmy. Akurat znajdujemy się we wnętrzu kościoła zabytkowego w Leśnie. Kościół pochodzący z XVII wieku. No, myślę, że perła tego regionu. No, kościół, który jest stary, który jest zabytkiem, wymaga cały czas i wiecznej troski, pielęgnacji. Dlatego co roku podejmujemy działania, aby dokonać i upiększenia, i konserwacji, i renowacji tej świątyni. W ostatnich latach udało się odnowić prezbiterium naszego kościoła parafialnego w Leśnie, odnowiono sufit i kolejnego roku przywrócono posadzkę z wapienia olandzkiego.
Wszystko kosztowało około 400 tysięcy złotych. Znaczna część tej kwoty to wsparcie ze strony gminy Brusy. Część pieniędzy pozyskano z Urzędu Marszałkowskiego, a wyjątkową hojnością, jak zaznacza też ksiądz proboszcz, wykazali się także parafianie, wspierając renowację swoimi datkami. To nie koniec remontów w kościele w Leśnie.
Ostatnim remontem, który był wykonany w tym roku, jest to dalsza część sufitu, sklepienia naszej świątyni, która została odrestaurowana. Zdrapano stare farby, doczyszczano laserowo, potem wybarwiono woskami. Odnowiono także dwa zabytkowe plafony, które znajdują się nad nami.
Oczywiście ten remont dokonał się z wielkim wsparciem Urzędu Gminy Brusy, dlatego bardzo serdeczne podziękowania składam panu burmistrzowi i wszystkim radnym za taką i życzliwość, zainteresowanie. No i oczywiście z wielkim takim zatroskaniem naszych parafian, dlatego też składam podziękowanie wszystkim darczyńcom z naszej parafii. Oczywiście nie idzie jednego roku zrobić wszystkiego, dlatego co rok planujemy kolejne zadania. Następnym zadaniem, które sobie wyznaczyliśmy, za oczywiście zgodą pani konserwator, podejmiemy się renowacji ołtarza głównego, który jest za mną. Też wymaga już kompletnej konserwacji, renowacji i obrazy, które tam są zawarte. Mam nadzieję, że z Bożą pomocą, z pomocą życzliwych ludzi i właśnie także z pomocą Urzędu Gminy Brusy też będziemy się nadal uśmiechać. Dalej będziemy dokonywać upiększenia tej zabytkowej świątyni, która z roku na rok, mam nadzieję, będzie coraz piękniejsza, będzie służyła wszystkim wiernym. Szczęść Boże.
Już niebawem finał czwartków lekkoatletycznych. Czwartki lekkoatletyczne to impreza ogólnopolska. Jest ona organizowana już od 28 lat, a młodzi sportowcy rywalizują w trzech kategoriach wiekowych: 11 lat i młodsi, 12 lat oraz 13 lat. Osobno oczywiście dziewczęta i chłopcy. Dyscypliny lekkoatletyczne to bieg na 60 metrów, na 300 metrów, na 600 metrów, na 1000 metrów, skok w dal, skok wzwyż, rzut piłeczką palantową oraz w najstarszych rocznikach pchnięcie kulą. Zawodników z reguły zgłaszają szkoły lub kluby sportowe, choć nie ma przeszkód, aby młodego sportowca zgłosił także rodzic. Eliminacje do finału krajowego odbywają się na poziomie szkół lub klubów sportowych. Eliminacje gminne są od kilku lat organizowane również w Brusach. Posłuchajmy wypowiedzi Marka Rodzenia, prezesa Uczniowskiego Klubu Sportowego Gryf, który więcej opowiedział nam o tej inicjatywie.
W tym roku mamy 28. edycję Czwartków Lekkoatletycznych. Głównym organizatorem czwartków jest Stowarzyszenie Dzieci i Młodzieży z Warszawy. Marian Wojeworynin jest tam głównym prezesem tego stowarzyszenia. No i jak już wcześniej mówiłem, już 28 lat ta inicjatywa jest realizowana. Tutaj u nas na naszym terenie, ze względu na warunki, jakie posiadaliśmy wcześniej, nie udawało się nam z tych zawodów w nich uczestniczyć, zrealizować ich z dziećmi, ale od 3 lat systematycznie te zawody są tutaj przeprowadzane. Cała inicjatywa polega na tym, że w okresie wiosenno-jesiennym musi odbyć się 10 zawodów z finałem czwartków lekkoatletycznych. W tym roku, czy w ubiegłym roku odbyły się 4 spotkania. Teraz na wiosnę tych spotkań odbyło się 6, w czym te jedne zawody były finałem. W czwartkach lekkoatletycznych startują dzieci z klas 4, 6 i najlepsze osoby, które zdobędą najlepsze wyniki, mają możliwość Udziału w Mistrzostwach Ogólnopolskich, które corocznie się odbywają w ostatnim okresie w Łodzi i w tym roku takie zawody odbędą się 18-19 czerwca 2022 roku. W zależności od możliwości, jakie posiadamy, w tych zawodach startuje też różna ilość osób. Na pierwszych było około 42 osób, w kolejnym roku chyba 45 zawodników i zawodniczki, które startowały, pojechały na Mistrzostwa Ogólnopolskie. W tym roku ze względu na takie techniczne sprawy, czyli warunki noclegowe, których ciężko było dla takiej dużej grupy zorganizować ze względu na pobyt Ukraińców u nas tutaj w kraju, będziemy grupę mieli około 25-osobową.
Nowe zasady rejestracji w przychodni zdrowia w Brusach i Leśnie. Wychodząc naprzeciw potrzebom mieszkańców gminy Brusy, informujemy, że od 17 maja bieżącego roku w przychodni zdrowia w Brusach i Leśnie zostały wprowadzone nowe zasady rejestracji. Rozwiązanie przewiduje rezerwację większej liczby porad, na które pacjenci w razie potrzeby oczywiście mogą zostać umówieni z wyprzedzeniem. I to wszystko w dzisiejszym programie. Jeszcze raz zapraszam Państwa do odwiedzin w skansenie w Brusach i Aglijach. Oczywiście zapraszam Państwa do uczestnictwa w Dniu Otwartym w Szoku 21 czerwca i również naszych seniorów wraz z wnukami serdecznie zapraszam do uczestnictwa w retropikniku 18 czerwca. O tych wszystkich wydarzeniach dzisiaj mówiłam, ale oczywiście więcej o tych informacjach i innych, plus fotogalerie szczegółowe z różnych wydarzeń znajdą Państwo na stronie www.brusy.pl, ale także na naszym Facebooku Miasto i Gmina Brusy. Do tych stron oczywiście serdecznie, do oglądania tych stron oczywiście serdecznie Państwa zapraszam, zachęcam do robienia tego i widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia.